Cześć, dzisiaj pokażę Wam świetny przepis na pieczone ziemniaki z piekarnika. A więc na samym początku składniki. Będziemy potrzebowali jednego kilograma ziemniaków, następnie jedno opakowanie słodkiej papryki, jedno opakowanie ziół prowansalskich, trochę soli, trochę pieprzu, pięć łyżek oliwy z oliwek, no i dwie łyżki masła klarowanego. A więc cały proces rozpoczynamy od dokładnego obrania ziemniaków. Pamiętajcie o tym, aby pozbyć się wszystkich czarnych części. Po wykonaniu tej czynności pamiętajcie o tym, aby umyć ziemniaki i postawić je na desce do krojenia. Teraz wystarczy, że bardzo starannie pokroimy nasze ziemniaki w średniej wielkości kostki. Oczywiście czynność tę powtarzamy dla pozostałych ziemniaków, a następnie bierzemy sobie jakieś naczynie żaroodporne, które po prostu sprawdzi się w piekarniku. No i co? No i bierzemy ziemniaki i przesypujemy je sobie do tego właśnie naczynia. No i teraz jak już pokroimy sobie te wszystkie ziemniaki, no to musimy je sobie odpowiednio doprawić. Rozpoczynamy od dodania całego opakowania słodkiej papryki. Nie żałujcie tego konkretnego składnika, ponieważ stanowi on bardzo ważny element całej potrawy. Następnie oczywiście należy wymieszać ziemniaki i dodać do nich kolejną przyprawę, a mianowicie zioła prowansalskie. Tutaj także korzystamy z całego opakowania, aby nadać ziemniakom wyjątkowego smaku. Oprócz tego dla podkręcenia nieco smaku warto jest dodać do potrawy trochę pieprzu, natomiast tutaj już wedle własnego uznania. Podobnie też w przypadku soli, dodajemy jej nieco do ziemniaków, natomiast należy pamiętać o tym, żeby nie przesadzać, aby po prostu w efekcie nie były one zbyt słone. Teraz musimy dodać nasz magiczny składnik, a mianowicie pięć łyżek oliwy z oliwek, którą delikatnie polewamy przyprawione już nieco danie. Teraz pozostaje nam jedynie dodać do potrawy dwie łyżki masła klarowanego, a następnie po wykonaniu tej czynności musimy sobie starannie wymieszać wszystkie składniki po to, aby przyprawy równomiernie rozprowadziły się po naszych ziemniakach. Nie pozostaje nam teraz nic innego, jak włożyć to naczynie do piekarnika. No i tak przygotowaną potrawę pieczemy przez około czterdzieści pięć minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Pamiętajcie też, żeby co jakiś czas przemieszać sobie te ziemniaki, żeby po prostu wypiekły się one w odpowiedni sposób. No i teraz po wskazanym czasie wyjmujemy ziemniaki z piekarnika. No jak sami widzicie, prezentują się one bardzo fajnie, no a przede wszystkim znakomicie smakują. A zatem jeżeli podobał się Tobie mój przepis, to koniecznie zostaw polubienie pod nagraniem i zasubskrybuj mój kanał. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku.